Dżungla w deszczu. Dzisiaj wstaliśmy przed 5 rano, o 5 wyszliśmy do dżungli w całkowitej ciemności. Poprosiłam, żeby nikt nie włączał latarki. Po to właśnie, żeby doświadczyć tej ciemności, żeby znaleźć drogę, mimo że oczy jej nie widzą, i wszyscy drogę znaleźli. I szliśmy, szliśmy i potem nagle rozpętała się amazońska ulewa. I to jest coś, czego człowiek chce uniknąć, bo jesteśmy nauczeni, żeby uciekać przed deszczem. I znów poprosiłam, żeby raczej nie ubierać się w płaszcze przeciwdeszczowe, tylko iść dalej i poczuć ten deszcz na swojej skórze. To był rodzaj amazońskiego chrztu. I to, że przyszła ta amazońska ulewa i że byliśmy cali mokrzy i to wciąż jesteśmy, <laughs> to była najlepsza rzecz, która się zdarzyła. I wszyscy po dotarciu z powrotem do obozu byli przeszczęśliwi, że wstali tak wcześnie, że wyszli, że szliśmy po ciemku i że szliśmy w deszczu i że pozwoliliśmy sobie doświadczyć tego deszczu, poczuć go na skórze. To, co zwykle wydaje się czymś, czego chcesz uniknąć, najczęściej jest czymś najlepszym, co przynosi ci prawdziwe szczęście.